8 marca. Święto ustanowione w 1910 roku. Obecnie wzbudza wiele komentarzy od propozycji SLD zrobienia, przywrócenia święta państwowego do czasami nawet negatywnych opinii. Co pani o tym sądzi?
Ponad 100 lat temu pracownice amerykańskiej fabryki protestowały za tym, żeby uzyskać prawa wyborcze i żeby zarabiać więcej. I to na cześć ich protestu, bardzo dramatycznego, ustanowiono Dzień Kobiet 8 marca. Myślę, że cały czas jest o co walczyć, bo kobiety cały czas nie mają pełni praw i dlatego też co roku organizowana jest w Warszawie Manifa. Zresztą nie tylko w Warszawie, bo też i w innych miastach Polski. I na tę manifę serdecznie zapraszam. Jest to demonstracja i święto wszystkich kobiet i wszystkich mężczyzn, którym zależy na prawach kobiet.
Czy może nam pani opowiedzieć, jakie hasła, jakie w tym roku cele będą prezentowane na Manifie?
Warszawska Manifa mówi: czas przeciąć pępowinę. To brzmi dosyć enigmatycznie, ale chodzi o to, żeby w końcu wydatki naszego państwa były przeznaczane na cele związane z kobietami. Na edukację, na zdrowie, na opiekę, a nie na takie gadżety jak Stadion Narodowy albo Fundusz Kościelny. Zdrowie, opieka i edukacja to też miejsca, gdzie pracuje wiele kobiet, dlatego mówiąc o tym, że chcemy przeznaczać tam więcej pieniędzy, mówimy, chcemy, by kobiety, które tam pracują, zarabiały godnie.